Natomiast jak się spojrzy tak na suche liczby, no to też trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o starcia ligowe, Barcelonie idzie po prostu słabo, bo zamknęliśmy rundę jesienną, mamy dokładnie połowę sezonu, czyli 19 kolejek i w tych 19 kolejkach Barcelona zdobyła 38 punktów. No jak łatwo policzyć, to jest 2 punkty na mecz i daje to 76 punktów, gdyby taki wynik się utrzymał na koniec sezonu. Ja sobie to sprawdziłem historycznie i ostatnio taki wynik dał mistrza Realowi Madryt w sezonie 2006-2007. Co ciekawe, to jest ten sezon, w którym Barcelona miała tyle samo punktów co Real Madryt, no i zdecydowało m.in. słynne Tamudazo, które niestety bardzo dobrze pamiętamy i zdecydowało bezpośrednie mecze między Barceloną a Realem. Natomiast w ostatnich 15 latach najsłabsze wyniki mistrzowskie to były Atletico w sezonie 2020-2021 i Real w sezonie 2021-2022 i to było 86 punktów. Tak więc wiadomo jest to, że Barcelona będzie musiała po prostu znacznie lepiej w drugiej części sezonu punktować.